Tak jak mówiłam wcześniej, jedziemy dzisiaj na wycieczkę zobaczyć troszeczkę Korfu. Będziemy zwiedzać Korfu śladami Odyseusza i zobaczymy również miejsce, gdzie go znaleziono. Z nami cudowna Ola, rezydentka, której nie pokażę, bo siedzi obok Leosia, więc nie mogę pokazać, ale jest z nami i która będzie nam wszystko opowiadać, pokazywać. I co? Więcej pokażę Wam na miejscu. Ola, gdzie jesteśmy?
Jesteśmy w Paleokastricy, monastyr Teotoku i w ogóle sama miejscowość Paleokastrica to jest związek dwóch słów Paleo stary, Kastrica zamek, bo zanim był to klasztor, był to zamek. Ale tych nieproszonych gości na Korfu było coraz więcej, więc uznali, że potrzeba wybudować coś wyżej i znacznie większego. Dlatego wybudowano zamek aniołów, który później Wam pokażę z plaży, a ten w XIII wieku przerabiono na klasztor. Mamy 8 mnichów, którzy się zajmują.
Widzicie?
Piękny ogród w środku, zaraz zobaczymy.
Widzicie, jaka mądra Ola jest i to jest właśnie Ola, rezydentka, która się nami opiekuje. Słuchajcie, to jest kombo skini. To jest taka bransoletka, w którą wierzą Grecy, że odpycha złe czary, zaklęcia, jeżeli ktoś wam źle życzy. Natomiast nie możecie jej sobie sami kupić, musicie ją komuś podarować. I ja właśnie kupiłam nam wszystkim taką, również Leosiowi. Sobie nie kupiłam. <laughs> Sobie nie dałam. I jeżeli ona pęknie, to trzeba jak najszybciej ją wyrzucić. To znaczy, że za dużo już tych zaklęć i złych czarów było. Janek też ma taką. I Dzidziuś ma taką, zobaczcie. Lubię takie rzeczy. No mam nadzieję, że Leoś pokocha łódki, tak jak jego mama. Bo jego mama kocha pływać łódkami. Kocha wodę, być pod wodą.